Nie mamy sobie nic do zarzucenia. My możemy pisać stanowiska, wnioski, rozmawiać, monitorować i to robimy.
Mają ruszyć kontrole dotyczące zboża trafiającego do Polski z Ukrainy. Jakie konkretnie instytucje państwowe będą te kontrole przeprowadzać?
Są różne instytucje, a więc graniczne, skarbowe i Wichar, Zwioryn, Sanepid, weterynaria. Każdy ma w swoim zakresie różne badanie różnych zbóż i chcemy porozmawiać z wojewodą, jak to zrobić, żeby to zrobić skutecznie, bo wiemy, że proceder istnieje tego zboża przychodzącego z Ukrainy. Najgorszym chyba z tego wszystkiego jest to, że przychodzi do nas zboże i kukurydza techniczna, a to oznacza, że nie podlega na granicy żadnej kontroli, a to oznacza, że jest zagrożone nasze bezpieczeństwo żywnościowe, a więc naszych zwierząt i ludzi. Jeżeli pojedziemy na kontrolę i coś zostanie przed nami ukryte nawet, bo procedury są pewne, że no nie wszystko możemy sprawdzić. Po kilku takich kontrolach musimy podpisać, no wiadomo, ostateczny protokół. I nie chciałbym się podpisać pod protokołem, że nic nie znaleźliśmy, że jest wszystko dobrze, skoro wiem, mam przekonanie, że nie jest dobrze, jest źle i dlatego chcemy się przygotować do tego bardzo profesjonalnie.
Agrounia zarzuca Izbie bezczynność. Jakby pan się odniósł do tego?
No tutaj to akurat no nie mamy sobie nic do zarzucenia. My możemy pisać stanowiska, wnioski, rozmawiać, monitorować i to robimy. Nasze interwencje były od wielu, wielu tygodni. Zgłaszaliśmy to na spotkaniach z wicepremierem, na Krajowej Radzie Izb Rolniczych. Zgłaszałem to w formie stanowisk kilkakrotnie już we wrześniu, w listopadzie, w październiku. Konkretne działania nawet podejmowaliśmy, pisząc stanowiska, żeby uruchomić skup interwencyjny kukurydzy. Później dopisywaliśmy to, żeby tą kukurydzę rozszerzyć, ten punkt skupu przez holding spożywczy i używając do tego podmiotów prywatnych, po to, żeby jak najszybciej zdjąć z rynku. No po prostu my nie mamy możliwości kontrolnych. No dobrze, że teraz nam się udało przynajmniej no, dogadać ze służbami pana wojewody, żebyśmy to zrobili.